Dzień dobry, dzień dobry. Jak obiecałem, tak też czynię, no bo nie byle komu obiecałem, tylko Państwu. Realizuję punkt pierwszy działkowych planów na sierpień i wrzesień, a brzmiał on takim rozpaczliwym trochę tonem, mniej więcej tak. Woda na cito. Na działce jest studnia. Ono nie jest co prawda jakoś turbo głęboka, bo ma raptem sześć metrów, ale na potrzeby nawadniania roślin wystarcza w zupełności. To nie jest woda pitna, lustro wody w niej się waha między półtora a dwa metry. Sprawdzałem takim obciążnikiem ze sznureczkiem, no ale przypominam, tędy szedł rów melioracyjny. Studnia jest prosta jak puszczanie bąków, bo to jest rura w ziemi zwieńczona u góry technologią kosmiczną, czyli taką ręczną pompą z wajchą. Po drodze na tej rurze, a za zaworem zwrotnym jest odnoga do hydroforu, zrobiona jakiś czas temu. No i teraz tak. Jako że jestem leniwy, wymyśliłem sobie, że zamiast pakować bicka, pompując tą wodę na zapas do beczki obok studni, to na hydroforze będzie kranik. A jak już będę robił kranik, to od razu sobie zrobię w ramach tego lenistwa linię kroplującą, no albo dwie. No góra trzy, czyli trzy dodatkowe przyłącza i tak dalej, i tak dalej. No, kupiłem co trzeba jeszcze zimą i czekałem sobie na maj. Bo wodny workflow e, dla tej działki co roku wygląda tak, że na start sezonu bez przymrozków, czyli jakoś w kwietniu zakładam pompę ręczną, a na przełomie maja i czerwca hydrofor. No. I taki siusiak jak słonia nos, no bo hydrofor stwierdził, że takiego wała, więc linie kroplujące leżą, żelastwo leży. Echo na działkach z przyzwyczajenia odpowiedziało mi tylko mać. No ja wiem, że hydrofor można kupić i za czterysta złotych, i za sześćset złotych, ale parametry takiego nie do końca się kleją, przynajmniej mi, bo przy wyborze hydroforu na działkę kierujemy się kilkoma ważnymi parametrami, takimi jak, nie wiem, moc silnika. U mnie ze względu na przyłącze energetyczne nie mogła ona być wyższa niż jeden kilowat. Pompy mają również podaną wydajność w litrach na minutę i głębokość zasysania. Podane są jeszcze inne takie parametry jak wysokość podnoszenia, ale to akurat obchodziło mnie jakoś mało, bo tu jest płasko. Pierwszy research osiemset watów, sześćdziesiąt litrów na minutę, osiem metrów zasysania, dziewięćset dwadzieścia cztery złote. Więc rozebrałem stary hydrofor, pomierzyłem silnik, trup. No i też nie zrozumcie mnie źle, bo ja jakimś guru silników jednofazowych nie jestem, ale no, potrafię korzystać z internetu, więc wy też możecie.
I tutaj możemy przejść do meritum, bo hydrofor to nie jest monolit, to nie jest jedna całość. Prawidłowa nazwa tegoż ustrojstwa to jest zestaw hydroforowy, a na ten zestaw składają się pompa, zbiornik, wyłącznik ciśnieniowy i manometr. Jak wspomniałem też w poprzednim filmie, skoro skończył się silnik, to potrzebuję tylko jego, a najlepiej to całej pompy. I taką znalazłem za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Parametry były zgodne z moją linią zapotrzebowania, więc no, do dzieła. Jak robić to porządnie, więc na, za niecałe sto złociszy dokupiłem nowy wąż przeciwwibracyjny i uwaga, coś o istnieniu czegoś nie, o istnieniu czego nie miałem pojęcia dotąd, złącze pięciodrożne. Nazwa skomplikowana, ale urządzenie jest idiotoodporne, nie ma się czego bać. Bo, jak się okazuje, można to, to podłączyć prawidłowo zarówno przy pompie, jak i przy zbiorniku. Ja podłączyłem przy pompie. A skoro złącze jest pięciodrożne, no to lecimy. Numer jeden. Woda wlata z pompy. Dwa. Wylata do zbiornika. Trzy. Wylata do obiegu, czy też do sieci wodociągowej. Cztery. Wylata do wyłącznika ciśnieniowego. I pięć. Wylata do manometru. No i tyle. No. Gwinty są wewnętrzne i zewnętrzne, więc naprawdę ciężko się pomylić. No w takim sensie, że no kuźwa ja to podłączyłem. No hello. Tu się nie da nic zepsuć. Podłączenie wyłącznika ciśnieniowego to też nie jest jakaś skomplikowana sprawa, bo wszystkie te przyłącza e, są poopisywane jako line, load oraz do przyłączenia przewodu ochronnego. Z jednej strony do wyłącznika ciśnieniowego wchodzi nam przewód, który podłączamy do zasilania, do kontaktu, a z drugiej strony wychodzi nam przewód, który zasila pompę. Ja sobie postanowiłem, że ten przewód, który będzie mi zasilał pompę, będzie zakończony wtyczką, żeby nie ciąć oryginalnej wtyczki. Na dole wyłącznika ciśnieniowego znajdują się też dwie śruby. One służą do regulacji ciśnienia. Pierwsza duża śruba, ją należy wyregulować jako pierwszą. Ona reguluje ciśnienie załączania pompy, czyli ustawiamy nim tą wartość ciśnienia, poniżej której spadek aktywuje pompę. Druga śruba reguluje ciśnienie odłączania pompy i ją regulujemy jako drugą, a to za sprawą tego, że jeżeli tu na przykład zwiększymy ciśnienie o jeden bar, to na tej śrubie również nam ono się zwiększy.